Te sześćdziesiąt pięć lat piłki nożnej w Polkowicach to lata piękne, cudowne, pełne emocji, różnych emocji, ale tych zawsze pozytywnych. sześćdziesiąt pięć lat piłki w Polkowicach to kawał, naprawdę kawał czasu. Dla naszej małej gminy, małego miasta to wyjątkowe święto, wyjątkowa uroczystość. Kiedyś Górnik Polkowice był klubem wielosekcyjnym, to była cała jedna wielka rodzina. Dzisiaj każdy działa na swoją rękę, ale myślę, że sobie całkiem nieźle radzą. Wszystkiego najlepszego, bardzo mi miło, że mogę dzisiaj z Państwem przebywać. Bardzo się cieszę, że widzę wiele znajomych twarzy. Dziękuję jeszcze raz Państwu, że dziś w niedzielę, która powinna być przede wszystkim dla rodziny, poświęciliście dla piłkarskiej rodziny.
Pawlica Krzysztof. Ja tutaj do, dopiero przyszedłem w sześćdziesiątym drugim i od tego czasu byłem zawodnikiem najpierw, później zostałem po kilku latach trenerem, no a później prowadziłem pierwszy zespół przez, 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 też przez ładnych kilka lat.
Jak pan oceniał swoich zawodników? Jakim pan był trenerem? Wymagającym, twardym?
Raczej wymagającym na pewno, ale którym można było żyć z tym trenerem i, i tak mnie chyba zawodnicy zapamiętali. No, byłem dosyć twardy, ale wiadomo.
Była dyscyplina w zespole.
Była dyscyplina, no. Była dyscyplina, a to jest najważniejsze.
Zdarzyli się piłkarze niesforni?
No pewno, że się zdarzyli. Na tyle osób, które się przewinęło przez ten czas, to było trochę gałganków.
Dzisiaj, dzisiaj sześćdziesiąt pięć lat klubu sportowego Polkowice.
<laughs>
Łza się wokół kręci u pana?
Raczej tak, bo to jest, jakby nie było, ja tu spędziłem w, w polkowickim klubie ponad połowę swojego życia, kurczę. A mam siedemdziesiąt i jeden czy dwa już na karku, no.
Jak pan patrzy na drużynę, która, no co by tu dużo nie mówić, troszkę gra słabiej dzisiaj na przykład, jest w drugiej lidze, też różne mecze ma, akurat fajnie w Dzie-, w Zdzieszowicach pięć zero, no ale jak pan patrzy, jak drużyna nie radzi sobie, to co pan myśli wtedy?
No myślę sobie tak, że no przecież zdarzało się, jak prowadziłem zespół też nieraz, mecze, które nie wypaliły i no staram się tych zawodników zrozumieć, kurczę, dlaczego nie, nie, nie zagrali lepiej, no. <laughs> Ale przyczyna tkwi głównie w tym, że jeżeli są racjonalne treningi i przygotowanie do meczu osobiste zawodnika, to na pewno wyglądałoby to o wiele lepiej.
Biedrzycki Antoni.
Włodzimierz Faryniarz.
Panowie tworzyliście pierwszy zespół w Polkowicach piłki nożnej.
Najbardziej pamiętam to jeszcze na nie stadion, boisko było. Na Polance graliśmy, Włókniarz Polkowice wówczas, graliśmy z L Z S-em Rudna. sześć jeden wygraliśmy, jedną bramkę nawet strzeliłem jako czternastoletni chłopak, bo dzięki panu Wierzyckiemu Janicki wtedy miał ściny i sobie łyknął, no to ja się prosiłem się, żeby się, tak się stało, jak się stało. No a my te łebki Siódma, szósta klasa, tam porozbierani i Antek do mnie: Władek, rozbieraj się. Mnie nogi trzęsą się, bo taka prawda, no szkórka, jak, ja, ja i tu. No i prawdopodobnie sześć jeden wygraliśmy, jedną bramkę ja strzeliłem, mogłem jeszcze ze dwie albo trzy, ale jak to młody gówniarz, podaj, podaj, bo kiedyś to był nieważne jak się grał, ale kto bramkę strzelił, ten był bardzo głośny.
Panie Antoni, pan jest, był super snajperem klubu z Polkowic, ponad dwieście bramek w karierze sportowej. Jak się, jak się wtedy strzelało bramki za pana czasów? Trudniej, łatwiej? Jak to było z, tym, z tą piłką?
I to zależy też, zależało dużo od kolegów, których grałem. Oni jak mnie podali piłki, a ja zawsze wychodziłem na takie pozycje, no i strzelałem te bramy.
A też trenerzy mówili, opracowywali jakąś strategię gry, systemy cztery cztery, trzy dwa jeden. Co trenerzy mówili przed meczami?
Pierwsza sprawa, że nie mieliśmy w ogóle trenera.
Normalnie.
Kiedyś naprawdę grało się za bezcen, za nic.
Prezes klubu Górnika Polkowice, pan Ryszard Maraszek. Panie prezesie, no sześćdziesiąt pięć lat, tak długoletnia historia polkowickiego klubu.
Jest to święto piłki nożnej w Polkowicach. Pamiętamy o tych pierwszych, co zakładali sześćdziesiąt pięć lat pierwszą sekcję piłki nożnej we Włókniarzu Polkowice. I dzisiaj żeśmy ich wyróżniali, nagradzali, bo oni dali podwaliny tego, jak to w piłce bywa, raz lepiej, raz gorzej. Do dziś to jest też widoczne. Nasz zespół, młody zespół, pierwszy zespół w drugiej lidze, raz wygrywa, jak wczoraj, pięć zero, a u siebie niekiedy przegrywa, gdzie powinien wygrać, ale to jest piękne. I dlatego uczymy tych młodych piłkarzy, żeby wyrastali, jak bracia Wacławczykowie, jak Maciej Bancewicz, jak nasz siedemnastolatek, który gra w pierwszym zespole, Rafał Karmelta. Niech oni wyrastają, niech oni grają nawet w innych klubach Ekstraklasy, ale muszą pamiętać i takich tutaj oddziałujemy, że pochodzą z Polkowic.